Hello! Zbieram się właśnie na siłownię i słuchajcie, to jest moje pierwsze wyjście na siłownię od dobrych parę miesięcy. Co prawda parę razy tam byłam, ale to dosłownie jak ćwiczyliśmy układ do pierwszego tańca, więc nie konkretnie, żeby ćwiczyć, ale dzisiaj w końcu się zmotywowałam i idę. Co prawda chyba nie będę ćwiczyła też siłowo, dlatego że chyba sobie pobiegam na bieżni, tak. Akurat jest zimno na dworze, pada, a ja mam ochotę po prostu po tym biegu niedzielnym pobiegać. <laughs> Dlatego tak właśnie zdecydowałam i chyba właśnie pójdę na bieżnię. Jestem już w domu. Trening uważam, że poszedł mi całkiem dobrze. Przebiegłam na bieżni 4 km, potem trochę jeszcze maszerowałam i na koniec pojeździłam na rowerku tak ze 20 minut, tak dla uspokojenia powiedzmy organizmu trochę. Także całkiem nieźle, chociaż szczerze mówiąc to bieganie na bieżni strasznie mnie wynudziło, to jednak inaczej niż w plenerze, ale no póki pogoda jest taka jaka jest, czyli po prostu leje i to dość intensywnie, no to nie wiem, może skończy się tak, że w ogóle sezon na bieganie już się zakończy. No i tak trzeba korzystać właśnie z tego, co daje siłownia, czyli z bieżni. No ale uważam, że całkiem nieźle, chociaż potem, po tym wszystkim, po tym bieganiu, rowerku trochę się tak jakoś dziwnie poczułam, nie za dobrze. No ale tak, wróciłam do domu, trochę się jeszcze tutaj zajęłam jakimiś porządkami, praniem. No a teraz już zrobiłam sobie kolacyjkę moją ulubioną, jedną z ulubionych mam tutaj mianowicie pastę jajeczną, czyli jajka, awokado, cebulka, no i po prostu coś pysznego już. Jakiś czas temu nie jadłam takiej pasty i mega miałam ochotę. Mam też oczywiście herbatkę z tym sokiem z imbiru, świeczka w tle. Coś tutaj sobie puszczam jeszcze do obejrzenia na chwilkę, no i będę się szła zbierać już, dlatego że jutro jadę do biura. Teraz właśnie co czwartek jeżdżę do biura, także muszę się troszkę wcześniej położyć, a trochę mi z tym wszystkim zeszło, bo jest już za 20 dziesiąta, także no <laughs> szybko jem i zbieram się powoli jakoś tak do spania. I zobaczcie, wyłożyłam sobie tą pościel i uważam, że ona przepięknie wygląda, naprawdę mega nadaje taki jesienny klimat, razem z tym prześcieradłem w ogóle super brązowiutkim.
Od razu aż <laughs> chce się iść spać. No i taka właśnie jesienna pościel to jest coś takiego, co mi się w sumie marzyło, dlatego że miałam już inne dekoracje, właśnie kubki jesienne, świece, dynie dekoracyjne, poszewki, no a właśnie cały czas myślałam, że czegoś mi tu brakuje, no i w szczególności właśnie do sypialni i cały czas miałam tą pościel w głowie, no i po prostu chyba sobie przywołałam. Naprawdę bardzo się cieszę. Właśnie się, słuchajcie, zbieram i jadę zrobić sobie rzęsy. To u mnie taka troszkę nowość, dlatego że normalnie sobie nie robię. Chyba raz tylko w życiu byłam tak właśnie w takim salonie kosmetycznym, gdzie właśnie rzęsy miałam robione, chyba wtedy metodą 1 na 1, ale to było z 4 lata temu. No ale tak w sumie teraz troszkę mnie właśnie ten makijaż ślubny zmotywował, bo całkiem mi się to podobało. No i właściwie za rogiem nasze wakacje, więc stwierdziłam, że to będzie taka fajna okazja, żeby właśnie sobie te rzęsy zrobić. I no i już się właśnie <laughs> ładnie jakby na tych wakacjach wyglądać i już się nie interesować wtedy malowaniem. Także właśnie lecę. Tym razem jestem zapisana na rzęsy metodą 2D, ale nie wiem, zastanawiałam się w sumie na 3D, a 2D, ale nie wiem, póki co <laughs> zostaję przy tych 2D, no i nie wiem, może jakimś kolejnym razem zrobię sobie jeszcze właśnie te z większą objętością.
Takie dwie tam, nie? Dwie tam, jak i tutaj takie okienki zbieracie. Pięknie.
Hej, jestem w domu, jest wtorek i w sumie to ostatnie dni bardzo szybko mi przeleciały i w sumie to się nie odzywałam, ale tak właśnie w weekend byliśmy na wyjeździe, mieliśmy po prostu rodzinny weekend, także nie odzywałam się właśnie, a w poniedziałek byłam jeszcze w moim rodzinnym domu, dlatego że musiałam tam pojechać potem do urzędów, odebrać dokumenty. Potem z kuli tego, że jak już byłam właśnie w domu, to umówiłam się też do mojego dentysty, więc potem zaliczyłam jeszcze dentystę. Potem zabrałam jeszcze parę rzeczy, które będą mi przydatne ode mnie. No i w sumie to <laughs> jeszcze byłam u szwagra, który miał urodziny, także tak na jakieś chyba, nie wiem, 2 godzinki byłam napić się jakiejś kawki, zjeść ciacho i posiedzieliśmy sobie tak właśnie i pogadaliśmy. No i tak, dzisiaj jest wtorek, ja jestem w domu. Jestem wykończona, bo musiałam dziś dłużej popracować. Musiałam pokończyć pewne rzeczy, dlatego że dziś jest mój ostatni dzień pracy, także bardzo, bardzo się cieszę. Ostatni dzień <laughs> przed urlopem oczywiście. W przyszłym tygodniu, w piątek już wracam. No i tak, ale cieszę się z tego powodu, bo właśnie już jutro jedziemy. No i myślę, że tutaj chyba będę mogła już zdradzić, mianowicie lecimy na Kretę, także super, bardzo, bardzo się cieszę. Uff, super. Lecimy na All Inclusive, ale planujemy też wypożyczyć samochód, pozwiedzać troszkę Krety. Także myślę, że będzie fajnie, że odpoczniemy, pojemy i naprawdę nasze mózgi się odetną przez ten czas od pracy. I do tego jeszcze tak pogoda, mamy mieć tam pod 29 stopni, także też bardzo fajnie, akurat takie wybicie się z deszczowej aury tutaj w Polsce. Możecie zobaczyć moje rzęsy, dlatego że nic się w sumie już nie odzywałam od czasu, kiedy poszłam je zrobić, ale całkiem mi się podobają. Co prawda przez te kilka dni parę tych rzęs już mi wyleciało, więc ja się nie znam, nie wiem, czy to jest jakby takie naturalne, czy niekoniecznie, ale póki co jakby z efektu jestem zadowolona, myślę, że fajnie to wygląda. I trochę to trwało chyba właśnie, no miało potrwać 2 godziny, nie wiem, miałam je robione troszkę krócej, ale no tak, ja jestem zadowolona. No i zobaczę, jak długo mi się ogółem te rzęsy utrzymają. I kto wie, może będę chodziła robić je jakoś częściej, bo w sumie to znalazłam właśnie taką dziewczynę, u której jakby ta płatność za te rzęsy jest jakby taka niższa niż gdzieś tam zazwyczaj na rynku, więc myślę, że całkiem fajnie, no ale tak jak mówię, zobaczę dopiero po tych, nie wiem, może 2 tygodniach, 3, jak tam, czy ten <laughs> efekt dalej się będzie utrzymywał. A póki co muszę się zabrać za pakowanie na wyjazd, bo słuchajcie, nie mam spakowanego nic, nie mam nic wybranego. Na szczęście pranie mam trochę porobione, ale tak, muszę się właśnie spakować, bo w tym całym zamieszaniu naprawdę nie było dosłownie godziny, dwóch na pakowanko, także dzisiejszy dzień, no i jutro wylatujemy.
Doris Moore postawiono zarzut morderstwa pierwszego stopnia.